Żaden ekran nie jest wystarczająco duży na ten skromny, ale zarazem epicki film, gmach, pomnik. To moja bardzo krótka opinia na temat filmu The Brutalist w reżyserii Brady'ego Corbeta. Nie czyta się Corbeta podobno, tylko jednak Corbeja. Na podstawie scenariusza, który napisał razem z Moną Fastvold. I cóż, ten film od dzisiaj oficjalnie w polskich kinach. Dla mnie to jest wielkie święto kina i wielkie święto architektury. Te dwie rzeczy wiążą się tutaj na ekranie w sposób niebywały, moim zdaniem. Wszystkie te dziesięć nominacji do Oscara to też niewystarczająca ilość, żeby ten film docenić. Mówię to z perspektywy już dwóch seansów filmu The Brutalist, więc po pierwszym szałowym seansie, po pierwszym przeżyciu tej piętnastominutowej przerwy w samym środku tego seansu mam poczucie, że mam naprawdę do czynienia z filmowym arcydziełem. I nie jest to um, chyba przesadzona opinia, sporo osób się też z tym zgadza, a przynajmniej zgadza się z tym, że jest to film przynajmniej z kilku powodów niecodzienny. Zacznijmy od tego, że ten film kosztował dziesięć milionów dolarów. To jest naprawdę niedużo. Zdjęć, dni zdjęciowych było tylko trzydzieści trzy, zredukowanych z czterdziestu siedmiu początkowo, więc cięcia, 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 a efekt jest imponujący. Wiadomo, że większość tego budżetu poszła na role aktorskie Adriena Brody'ego, Felicity Jones, Guya Pearce'a, ale też na produkcję samego tego filmu, na jego scenografię, ale też na Vista Vision, na którym ten film został nakręcony. Jest to specyficzna taśma siedemdziesiąt milimetrów, która sprawia, że ten obraz jest dużo bardziej nasycony. Samych twórców zainspirowały do tego, uwaga, Gwiezdne Wojny, żeby właśnie w taki sposób ten film nakręcić, żeby pejzaże, ja sobie myślę, twarze, plaże, pejzaże, oczywiście tutaj gdzieś nawiązanie do filmu Agnès Vardy i J R-a, ale jednak twarze, pejzaże wysycone są w tym filmie na sto procent. Warto może przybliżyć dla osób, które na razie się wahają, czy te trzy godziny i pół poświęcić temu filmowi, może w kilku słowach, o czym ten film tak właściwie opowiada. Rzecz jasna jest to opowieść o Laszlo Tocie. Proszę nie googlać tego nazwiska, ten architekt węgierski żydowskiego pochodzenia, czy żydowski architekt węgierskiego pochodzenia nie istniał naprawdę. Został zainspirowany postacią Marcela Breuera i w ogóle losami architektów, designerów, projektantów, artystów, którzy w trakcie drugiej wojny światowej albo tuż po niej musieli wyjechać z Europy. Laszlo Toth był absolwentem szkoły Bauhaus w Dessau, był właśnie modernistą, niekoniecznie podobały się jego projekty władzom trzeciej Rzeszy, która sprawowała kontrolę nad terenami, na których żył, więc musiał po pobycie w obozie wyjechać. On przybywa do Ameryki i cóż, amerykański sen, American Dream, już nawet powiedziałabym amerykański sen, prawie że mało brakowało. Marzy o tym, żeby faktycznie znaleźć tutaj dla siebie bezpieczną przystań, dla siebie, dla swojej żony, która do niego z czasem ma dołączyć. To też jest bardzo ciekawie tutaj zrobione, w jaki sposób ona do niego dołącza, w jaki sposób ona jest obecna w tym filmie, zanim pojawi się na ekranie. Jest to bardzo interesujący zabieg artystyczny moim zdaniem. No i cóż, na swojej drodze spotyka bardzo różnych ludzi. Nasz główny bohater na czele ze zleceniodawcą, z bardzo bogatym człowiekiem granym przez Guya Pearce'a, który ma dla niego, najpierw tam jest ciekawa historia z tym, co się, jak to ich pierwsze spotkanie przebiega, ale później ma dla niego propozycję. Taką propozycję przez duże P, która może właśnie stać się spełnieniem artystycznych pragnień, marzeń i też takiej, takiej potrzeby naszego głównego bohatera. Więc tyle jeśli chodzi o fabułę. Ciekawe jest też to, jak ten film jest zrealizowany, bo tak jak mówiłam już wcześniej, on jest podzielony na dwie części. W środku mamy przerwę trwającą piętnaście minut z zegarem odliczającym na ekranie. Jest to ciekawy zabieg, aczkolwiek nie był dla mnie aż tak dużym zaskoczeniem, nie tylko ze względu na metraż tego filmu, ale chociażby swego czasu, kiedy byłam na Erasmusie w Portugalii, tam każdy film zawierał tak zwane interwalu trwające siedem minut. W różnych miejscach ono było umieszczone i niezależnie od tego, czy to był film trwający półtorej godziny czy trzy, w samym środku zawsze ta przerwa się pojawiała i to wtedy było dla mnie jakimś takim codziennym doświadczeniem chodzenia tam do kina. Więc dla mnie ten fakt, że tutaj mamy tę przerwę wpisaną w metraż, podobnie jak chociażby w Szatańskim Tangu Beli Tora, gdzie masz też film siedmiogodzinny z dwoma przerwami, które też są wpisane jakby w metraż tego filmu, no ta przerwa jest interesującym zabiegiem, tak jak mówiłam. Ale jeśli chodzi o sam film, dlaczego warto go zobaczyć? Przede wszystkim aktorstwo, to już o tym powiedzieliśmy. Jeśli chodzi o zdjęcia, no to jest to przepięknie nakręcony obraz. Jeśli chodzi też o umiejętność wykorzystania budżetu w kontekście opowiadanej historii, też jest to moim zdaniem spełniony film, aczkolwiek spotkałam się podczas dyskusji mojej ostatniej podczas premier z Kają Klimek w Kinotece z opiniami, że jednak te pejzaże Pensylwanii nie do końca są pensylwańskie, ale może to nie jest w tym filmie jednak najważniejsze. A jeśli chodzi o samą tematykę tego filmu, a jeszcze powinnam powiedzieć o tym, że warto zwrócić tutaj uwagę na muzykę, bo muzyka Daniela Blumberga, też nominowana do Oscara, jest absolutnie fantastyczna. Nadaje rytm, nadaje pęd tej historii. Tam jest kilka takich ujęć pędzącego samochodu drogą po prostu i ta muzyka temu towarzyszy i też towarzyszy różnym momentom w życiu bohaterów, więc to wszystko ma jeszcze taki bardzo mocno właśnie związany z modernizmem, mam wrażenie, z takim myśleniem o, o tym, że życie to pęd, że miasto masa maszyna, te rzeczy się tutaj jakoś tak ze sobą rymują dosyć mocno i muzyka bardzo pięknie to punktuje. Też warto tutaj powiedzieć o tym, że ten film staje się taką odą do minimalizmu i maksymalizmu jednocześnie, że jest jednocześnie epicki i skromny, że te zderzenia są czymś bardzo interesującym w tej historii, bo ona jest właśnie intymna, bardzo bliska bohaterom, ale jednocześnie ma tą monumentalną skalę, bo mamy ten architektoniczny temat w tle. Jeśli chodzi o samą architekturę, ja tutaj nie będę za dużo o tym mówiła, bo kto wie, ten wie, ja bardzo kocham budynki i jeśli coś jest architektoniczne, to ja jestem bardzo tym zainteresowana, gdy mowa o twórczości filmowej. Postanowiłam zrobić taką większą pogadankę w tym kontekście na temat filmu Brutalista, ale też innych filmów zderzających architekturę i kino w sposób, który jest dla mnie fascynujący i jakoś tak powiedziałabym, i tutaj nawiązanie do filmu The Brutalist, intelektualnie stymulujący. Kto już ten film wiedział, widział, ten wie, do czego nawiązuje, a kto jeszcze nie, ten może się uśmiechnie. Więc te zderzenia są niesamowicie interesujące i sam motyw obecności architektury w tym filmie, co ona znaczy, dlaczego to jest właśnie architektura. No, Brady Corbet i Mona Fastvold właśnie mają to doświadczenie życia z architektami w swoich domach, ale też sam Corbet mówi, że architektura i kino są właśnie bardzo mocno ze sobą związane, że kino ma w sobie ten sam walor co architektura, że ta konstrukcja, budowanie, tworzenie świata ma w sobie właśnie bardzo dużo z architektury. Zresztą on też jest architektonicznym geekiem mocno, bo rzeczy, które przywoływał jako inspirację, zastrzygłam uszami. I warto też powiedzieć o jednej ważnej rzeczy w kontekście tego filmu, bo myślę, że to też dobrze, żeby tutaj wybrzmiało, zanim jeszcze powiem trochę może o, o tej kwestii architektonicznej. Dla Brady'ego Corbeta ważnym punktem odniesienia w jego życiu i twórczości, i myślę, że to widać zarówno w filmach Vox Lux, jak i w Dzieciństwie Wodza, jest twórczość Sebalda. To jest, to był pisarz niemieckiego pochodzenia, żyjący przez wiele lat w Wielkiej Brytanii, mierzący się ze swoją niemieckością, czujący się bardzo skrajnie w związku z tym, że to właśnie w tym kraju w cieniu wojny przyszło mu się urodzić i rozliczający się tym, z tym w swojej literaturze. I to nie tylko w takich pracach jak Wojna powietrzna i literatura, gdzie bardzo mocno bije w niemiecką literaturę powojenną, ale też w ogóle mierzący się z losem ludzi, których dotknęła druga wojna światowa, z losem również Żydów, tworzący prozę, która jest jedyna w swoim rodzaju, bo ona jest fikcją, a jednocześnie jest bardzo autentyczna. W takich książkach jak Austerlitz czy Wyjechali, to są takie dwie najmocniejsze moim zdaniem jego książki, aczkolwiek wszystkie uwielbiam i czytałam je na razie raz, ale będę je czytać w kółko do końca moich dni, bo jest to literatura po prostu genialna jak dla mnie. On właśnie tworzy postaci, które są fikcyjne, ale mają bardzo dużo autentyzmu w sobie. Więc my, kiedy oglądamy film The Brutalist, dlatego mówiłam o tym googlaniu na początku, mamy poczucie, trochę tak jak było w filmie o Lydii Tarr, że ta postać mogła istnieć naprawdę, że jej los jest tak autentyczny i osadzenie jej w kontekście historycznym, realnym jest bardzo prawdopodobne. No właśnie tę strategię uprawdopodobnienia zaczerpnął Corbet, Corbet, przepraszam, z twórczości Sebalda, że to jest dla niego jakiś taki bardzo ważny punkt odniesienia. Gdy mowa jeszcze o tym filmie, mój ukochany Mark Kermode powiedział, że to jest właśnie film, w którym jest mnóstwo pomysłów. A film full of ideas, że akurat on to sformułowanie zaczerpnął z jakiejś negatywnej recenzji The Brutalist, ale sam patrzy na to z perspektywy pozytywnej i ja w sumie też, bo jest to zdecydowanie film, w którym aż roi się od możliwości i ścieżek interpretacyjnych, począwszy chociażby od tego American, American Dream, <laughs> znowu niech wybrzmi, czyli tej nadziei, z którą bohaterowie przybywają do Stanów Zjednoczonych. Zresztą ta scena przybycia otwierająca ten film, niesamowicie ener- pełna energii i pomysłów realizacyjnych w takim mastershocie, który kończy się, no właśnie, pewnym ujęciem na pewną bardzo charakterystyczną amerykańską rzecz. To widać nawet na plakatach do tego filmu, więc nie będzie to jakiś wielki spoiler, jeśli powiem, że to jest Statua Wolności pokazana w dziwnej perspektywie. Więc tutaj ten American Dream, zderzenie z glebą tak zwane. Z drugiej strony los imigrantów. Los imigrantów, którzy przybywają do nowej swojej przyszłej ojczyzny, licząc na to, że będą mogli poczuć się bardziej u siebie niż w tym miejscu, w którym byli wcześniej, w którym nikt ich nie chciał. No i to się toczy w zupełnie innym kierunku niż mogliby się spodziewać. Więc jest to film tym bardziej aktualny w związku właśnie z tym wszystkim, choć dzieje się tuż po wojnie i wydawałoby się, że opowiada historię fikcyjną, jakąś już pokrytą mchem historii, a tutaj okazuje się, że to jest bardzo na czasie. Do tego kwestia takiego trójkąta między władzą, sztuką a inspiracją, z którym mamy tutaj do czynienia. Też trójkąta, który tworzą zleceniodawca, artysta i partnerka artysty. To, to się przekłada tutaj jedno na drugie, więc jest to taki traktat trochę też o granicach między tym, czym jest sztuka, a tym, czym jest praca na zlecenie. Więc też mogą się w nim przejrzeć osoby pracujące na zlecenie, które muszą się mierzyć z wyzwaniami, jakie stawiają przed nimi zleceniodawcy, którym to się podoba, to się nie podoba, to można, tego nie można zrobić. Tutaj trzeba przyciąć, a tutaj wydłużyć. Myślę, że to nie tylko los architektów, ale też wszelkiego rodzaju projektantów, i, i osób, które właśnie działają na zlecenie osób, które no właśnie dysponują budżetem, w którym my się jakoś musimy zmieścić. Także można się pod tym względem też w tym filmie przejrzeć. No i też kwestia relacji między architekturą a psychologią. Taki, taki psychokrajobraz, jakim może być budynek albo miejsce, w którym on stoi. No dla mnie takim punktem odniesienia, i znowu tu już trochę sygnalizuję, o czym będę mówiła w tej pogadance dłuższej, Steen Eiler Rasmussen i jego książka Odczuwanie architektury, czyli właśnie nasze postrzeganie architektury nie tylko zmysłem wzroku, ale też każdym innym zmysłem i naszym takim szóstym zmysłem, czyli t- tym, jak budynki z nami rezonują, jak na nas wpływają, jak sprawiają, że my możemy się poczuć albo jak możemy się nie poczuć. Relacje z miejscami, w których jesteśmy, czasami nie są takie ściśle przyjemne. Tutaj też to będzie bardzo mocno rozgrywane. No i oczywiście kwestia pamięci, pracy pamięci, pamięci o Holokauście, która w różny sposób zostaje przepracowywana. Jest to też jakaś dyskusja z tym, jakie pomniki Holokaustu są stawiane na przestrzeni czasu, jakie muzea powstają, w jaki sposób ludzie współcześni oddają hołd temu, co przeszłe. Więc jest tego naprawdę całe mnóstwo. I też oczywiście możemy się zastanawiać, dlaczego ten film nosi tytuł The Brutalist, skoro akurat gdy mowa o architekturze Laszlo Tótha, mamy zdecydowanie do czynienia z architekturą modernistyczną właśnie w stylu szkoły Bauhaus. Kiedy oglądamy te, te stare zdjęcia, to widzimy, jakie to są budynki. Ten budynek, który powstaje, to właśnie tutaj chcę zostawić dla niego jak najwięcej przestrzeni i to Państwu dać możliwość i Wam dać możliwość zmierzenia się z tym budynkiem. Powiem tylko, że dla niego dużą inspiracją, w, gdy mowa o Judy Becker i projektowaniu tej scenografii tego właśnie budynku, który jest zainspirowany stylem brutalistycznym, czyli właśnie z jednej strony monumentalnym, z drugiej strony minimalistycznym, betonowym, szarym jak dolna część mojej bluzy, a jednocześnie zostawiającym bardzo dużo przestrzeni dla wyobraźni też, dla każdej plamy koloru i każdego innego gestu niż właśnie betonowa ściana. Dużą inspiracją dla Corbeta była tutaj książka wspomnianego już przeze mnie Marcela Breuera. Znaczy, książki nie napisał on, tylko kto inny, ale jego projekt pewnego opactwa w Minnesocie. Zgooglajcie sobie Saint John's Abbey, Minnesota, Marcel Breuer, bo myślę, ale może po filmie, zachęcam po filmie, żeby zobaczyć, jak ten projekt wyglądał i w jaki sposób on został też tutaj przełożony jako inspiracja na to, co widzimy w filmie, bo Marcel Breuer też był europejskim architektem żydowskiego pochodzenia, też projektantem słynnych krzeseł, który też ma na swoim koncie budowle o charakterze sakralnym, katolickie czy chrześcijańskie. To też jest ciekawe zderzenie Można się nad tym tutaj też zastanowić w momentach, kiedy właśnie mamy dużo przestrzeni do myślenia nad tym filmem. Więc moja ocena to dziesięć na dziesięć. Jest to dla mnie zdecydowanie współczesne arcydzieło kina, takie utrzymane w dużym stylu, w stylu takich twórców jak Paul Thomas Anderson, no tutaj, tutaj mistrz, czy Aż poleje się krew są jakimiś kontekstami, które można by było przywołać. Kino bliskie swoim bohaterom, a jednocześnie mające coś więcej do powiedzenia niż tylko opowieść o ludziach. Też jest to opowieść zdecydowanie o ideach, <laughs> a tego w kinie nigdy dość. I mam też rzecz jasna konteksty, które chciałabym wam tutaj podrzucić, tak jak w moich poprzednich recenzjach. Bardzo też dziękuję wszystkim za, za tak pozytywny odbiór i to, że wracacie na mój kanał i komentujecie. Jest to ekstra, jest to ekstra. Cieszę się bardzo, że, że mój głos jest słyszany i odbierany pozytywnie właśnie w tym kontekście recenzenckim. Więc co mogę tu polecić jako konteksty? Powiedziałam o Sebaldzie, więc zachęcam do przeczytania książki Austerlitz. Jest absolutnie genialna i myślę, że też fajnie wybrzmiewa w zderzeniu z opowieścią o Laszlo Tocie. Do tego z całym dobrodziejstwem ad-, adwentarza, <laughs> chciałam powiedzieć, inwentarza. Adwent i inwentarz połączone jako słowo adwentarz. No, interesujące. Ayn Rand, um, The Fountainhead, czyli źródło. To jest opowieść o architekcie, jakby nie było, architekcie, który y, może nam się zrymować z postacią Laszlo Tota. To jest architekt, który też y, jest bardzo radykalny, bezkompromisowy. Ta proza to jest wielka książka, ale o architekturze bardzo interesująco też tutaj opowiada nasza specyficzna autorka, bo jednak jej filozofia, jej przemyślenia na temat roli jednostki są dyskusyjne. Można też obejrzeć film z bodajże Carym Grantem w roli tego architekta, ale książka jest lepsza. Zasługuje ta książka na lepszy film, zasługuje na serial. Ja bym chętnie obejrzała serial um, zainspirowany opowieścią właśnie o Howardzie Rourke'u, więc tutaj kolejny kontekst. Polecam też komiks Przybysz Shauna Tana. To jest wydawnictwo Kultura Gniewu. To jest komiks pokazujący losy imigrantów w takim naprawdę uniwersalnym wydaniu. Przepięknie też opowiadana historia. Mogłabym ją tutaj pokazać, ale może to w tej pogadance jeszcze się pojawi, więc zachęcam, żeby też na to zwrócić uwagę. I do tego książka Brutalizm. Achille Mbembe to jest autor przybywający z Afryki, mówiący, że brutalizm w dzisiejszych czasach to właściwie sposób, w jaki obchodzi się z jednostkami, z ludźmi kapitalizm, traktując nas jak budulec, jak coś, co można przestawiać, wyburzać, kształtować. Oczywiście kontekst afrykański jest tutaj podstawowy, ale książka, która wyszła, nie wiem, półtorej miesiąca temu w charakterze, akurat cudownie rymuje się z premierą filmu The Brutalist Brady'ego Corbeta, więc zachęcam, żeby do niej również sięgnąć. I cóż, dać się skruszyć temu wspaniałemu filmowi, gmachowi, pomnikowi. Zmierzajcie do kin, komentujcie proszę, co myślicie o tym filmie, czy ten metraż jest dla Was przerażający, czy nie. Czy może to jest po prostu jak oglądanie serialu w kinie, bo może chyba, może chyba, chyba to już tak właśnie jest, że filmy te długie nie robią na nas aż takiego wrażenia, bo już jesteśmy do tego trochę bardziej przyzwyczajeni. Myślę, że Sean Baker, który zwrócił moją uwagę na to, że właśnie dla widzów oglądanie długich filmów to już jest właściwie coś takiego jak oglądanie seriali, tyle że w kinie, to może być ciekawa przygoda. Zachęcam zatem do obejrzenia filmu The Brutalist dziesięć na dziesięć. Zachęcam też do oglądania innych materiałów na moim kanale. Wypatrujcie proszę tej architektonicznej pogadanki, bo ostrzę sobie na nią zęby. Mam mnóstwo kontekstów poza filmem The Brutalist, więc może ona będzie nawet dosyć długa, a wygadać słowa trzeba, <laughs> skoro ma się taką możliwość. I oczywiście zachęcam do klikania również na patronite kropka pl slash kajutex. Może znajdziecie tam coś dla siebie. Jednak staram się robić ten content niezależnie, mówić swoim własnym głosem, być swoim własnym medium i swoim własnym przekazem, więc jeśli chcecie mnie w taki sposób wspierać albo wskoczyć na Buy Me a Coffee, też będzie mi bardzo miło. Linki do tych rzeczy znajdziecie oczywiście na moim profilu. No i cóż, widzimy się ponownie tutaj w sprawie The Brutalist i architektury, a tymczasem życzę Wam wspaniałego seansu i dziękuję bardzo za uwagę. Teraz właśnie widzę, patrząc na ekran, jak mi się tu pięknie różne rzeczy odbijają w tych okularach, ale przynajmniej to te światełka może wskażą Wam drogę do kin. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia. Pa!